Zaczynamy od składników płynnych. dwieście mililitrów jogurtu, sto mililitrów wody i olej rzepakowy dwie łyżki. I tutaj mamy specjalną miarkę. Raz i dwa. Teraz dodajemy składniki sypkie. Mąka pszenna typ pięćset, czterysta pięćdziesiąt gramów. Mąka żytnia razowa typ dwa tysiące, siedemdziesiąt pięć gramów. W jeden narożnik duża łyżka cukru, w drugi narożnik mała łyżeczka soli i na koniec dodajemy w trzeci róg suszone drożdże, jedno opakowanie siedmiogramowe. Zamykamy maszynę. Wybieram program jeden, waga dziewięćset gramów i kolor skórki można wybrać jasny, średni albo ciemny. Ja wybiorę tym razem średni. Start. To wszystko. Podczas procesu wyrabiania można śmiało otworzyć maszynę i możemy dodać swoje ulubione dodatki, takie jak orzechy, otręby, czarnuszkę, zioła, może prażoną cebulkę albo czosnek. Minęły trzy godziny i dziesięć minut, a pyszny pszenno-żytni chleb na jogurcie jest już gotowy. Na pyszne śniadanie, kolację, ulubiony chleb moich dzieci. Przepiękny.